Moduł DMS, czyli Document Management System, dostępny w systemie enova365, to niezwykle potężne narzędzie, które znacząco usprawnia zarządzanie dokumentami w obszarze finansowo-księgowym. Dziś przyjrzymy się bliżej, jak skonfigurować i w pełni wykorzystać ten moduł, aby zoptymalizować procesy księgowe w Twojej firmie. Na początek warto zwrócić uwagę na kluczowe zalety korzystania z modułu DMS w enova365. Po pierwsze, centralizuje on dokumenty w jednym miejscu, co zyskuje na znaczeniu w dobie pracy zdalnej oraz zespołów rozproszonych. Ponadto DMS umożliwia łatwy dostęp do dokumentów z poziomu innych modułów systemu, automatyzuje procesy obiegu dokumentów, a także zwiększa bezpieczeństwo i kontrolę nad nimi. Dzięki temu praca w zespole staje się bardziej efektywna, a komunikacja między działami płynniejsza. Rozpoczęcie pracy z modułem DMS wymaga kilku kroków konfiguracyjnych. Na początku skorzystaj z aktywacji licencji na moduł DMS. Następnie skonfiguruj strukturę folderów w repozytorium dokumentów oraz ustaw uprawnienia dostępu dla użytkowników. Nie zapomnij również zdefiniować typów dokumentów oraz metadanych, co pozwoli na ich łatwiejsze zarządzanie. Kluczowym elementem jest prawidłowa integracja DMS z modułem księgowość. Pozwoli to na powiązanie typów dokumentów księgowych z odpowiednimi folderami w DMS oraz na automatyczne indeksowanie dokumentów na podstawie danych księgowych. To znacząco przyspiesza obieg faktur zakupowych, dokumenty są automatycznie rozpoznawane, kierowane do akceptacji i księgowane. Obsługa modułu DMS w codziennej pracy księgowej również jest prosta. Możesz na przykład skanować dokumenty papierowe bezpośrednio do systemu lub importować pliki elektroniczne z dysku czy poczty. Dzięki funkcji automatycznego rozpoznawania treści, OCR, masz możliwość łatwego indeksowania i kategoryzowania dokumentów. Wyszukiwanie ich staje się wyjątkowo efektywne, oferując pełnotekstowe możliwości oraz filtrowanie według metadanych. Implementacja modułu DMS znacząco wpływa na redukcję czasu potrzebnego na odnalezienie i przetworzenie dokumentów, a także minimalizuje ryzyko zgubienia ważnych materiałów. Dzięki DMS przygotowanie dokumentacji do audytów staje się łatwiejsze, a współpraca między działem księgowym a innymi departamentami bardziej efektywna. Aby w pełni wykorzystać potencjał modułu DMS, warto stosować się do najlepszych praktyk, takich jak regularne szkolenia pracowników czy okresowa analiza procesów workflow. Dobre praktyki w obsłudze DMS wspierają ciągłe doskonalenie działań w Twojej firmie. Pamiętaj, że moduł DMS to nie tylko technologia, ale również proces, który wymaga odpowiedniego szkolenia pracowników i adaptacji kultury organizacyjnej. Dlatego warto rozważyć skorzystanie z doświadczenia specjalistów firmy neoSmart, którzy pomogą w prawidłowej konfiguracji oraz wdrożeniu modułu DMS w Twoim przedsiębiorstwie. Zainwestowanie w dokumentację elektroniczną i automatyzację procesów to krok w stronę nowoczesnego zarządzania dokumentami, które przynosi długoterminowe korzyści.
Zachęcam do eksploracji możliwości, jakie oferuje moduł DMS w enova365 oraz do przemyślenia, jak może on wspierać Twoją firmę w drodze do sukcesu. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.